Prawdopodobnie w poniedziałek ósmego czerwca ponownie zostanie otwarty Dzienny Dom Senior Plus. Warunek: chętni seniorzy i pracownicy muszą mieć negatywne wyniki badań na koronawirusa. Na razie dwadzieścia osób chce korzystać z oferty Dziennego Domu Senior Plus. Jednak muszą przebadać się na obecność koronawirusa. Badaniu mogą poddać się bezpłatnie.
Jak tylko otrzymamy wyniki tych seniorów, to otwieramy dom. Najprawdopodobniej będzie to w poniedziałek.
Przed wejściem do budynku personel będzie mierzył seniorom temperaturę. Ponadto w razie potrzeby pod ręką będą środki dezynfekcyjne, przyłbice, fartuchy, maseczki i rękawiczki.
Pomieszczenia oczywiście w trakcie kilkakrotnie w ciągu dnia będą wietrzone, dezynfekowane. Mieszka- uczestnicy w tym czasie będą wyprowadzani na korytarz. Na korytarzu też przygotowujemy takie miejsca do siedzenia, żeby na ten czas wietrzenia i dezynfekcji mieli po prostu gdzie, gdzie chwilę prze, przeczekać ten, ten czas.
Posiłki dla seniorów będą wydawane w naczyniach jednorazowych w kilku turach. Zajęcia w domu mają się odbywać w ograniczonym zakresie z powodu niemożności dezynfekowania części sprzętu. Uczestnicy nie będą mogli szyć czy grać w gry planszowe.
Na pewno będą używać sprzęt rehabilitacyjny, taki do jednoosobowych ćwiczeń, bo ten można dezynfekować, więc tu będą pod okiem fachowca korzystać z tych sprzętów rehabilitacyjnych, ćwiczyć. Będą jakieś takie ogólnosprawnościowe ćwiczenia też w grupach małych, w odstępach. Nasi uczestnicy chętnie ćwiczą, ale oczywiście siedząc na krzesełeczku dla bezpieczeństwa, więc o takie ćwiczenia. Nie będzie ulubionej kulinoterapii, w czasie której mogli sobie przygotowywać, gotować różne rzeczy, na które mieli ochoty.
Z powodu zamknięcia na okres ponad dwóch miesięcy domu dziennego pobytu Senior Plus, jego podopieczni, którzy mają orzeczenie o niepełnosprawności, mogą starać się o dofinansowanie w kwocie pięciuset złotych przez trzy miesiące jako zadośćuczynienie za niemożność uczestniczenia w zajęciach rehabilitacyjnych. Wniosek należy złożyć w P C P R-ze przy ulicy Szkolnej dwa w Policach do czwartego września.